Czy często zdarza ci się nie spać w środku nocy? Czy zastanawiałeś się, dlaczego masz problemy z ponownym zaśnięciem? Może tak się dziać, ponieważ należysz do wybranych przez Boga. Obejrzyj ten film do końca, a powiem ci, dlaczego Bóg wciąż cię dręczy. Między 3 a 5 rano dowiesz się również, co robić i jak wykorzystać ten szczególny okres każdego dnia. C.S. Lewis napisał kiedyś: Bóg szepcze do nas w naszych przyjemnościach, mówi w naszym sumieniu, ale krzyczy w naszym bólu. To jego megafon, by obudzić głuchy świat. Być może te nocne przebudzenia są jego sposobem na obudzenia cię do czegoś głębokiego. Jeśli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, zasubskrybuj go. To nie przypadek, że budzisz się o pewnych godzinach każdej nocy. Zwłaszcza między 3 a 5 rano możesz myśleć, że cierpisz na bezsenność. Nie, prawdopodobnie nie masz problemów ze snem. Zamiast tego dzieje się coś duchowego. Bóg próbuje dotrzeć do ciebie jako do jednego ze swoich wybranych. Więc zamiast panikować z powodu braku snu, posłuchaj powodu, dla którego Bóg trzyma twoje oczy szeroko otwarte o tej porze nocy. Jak zauważył C.S. Lewis insightfully, Bóg nie może dać nam szczęścia i pokoju poza sobą, ponieważ ich nie ma. Nie ma czegoś takiego. Te chwile mogą być Jego zaproszeniem, abyś znalazł ten pokój w Nim. Istnieje kilka godzin czuwania, w tym czuwanie od 3 do 5 rano. Jest to czwarta i ostatnia godzina czuwania, znacząca, ponieważ jest to godzina nawiedzenia. To wtedy Bóg odwiedza swoich wybranych za pomocą anielskich administracji. Podczas tej czwartej straży możesz doświadczyć spotkań, które zmienią twoje życie i przyszłe pokolenia. Możesz to zobaczyć w Biblii. W Księdze Rodzaju 32:26 powiedziano, że człowiek powiedział: puść mnie, bo jest świt. Ale Jakub odpowiedział: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Nawiedzenie Jakuba zmieniło jego życie na zawsze. W Ewangelii Marka 648. Pan Jezus Chrystus chodził po wodzie, aby spotkać swoich uczniów, którzy ponownie zmagali się z burzą podczas czwartej straży. Strategiczne wydarzenia Bożego błogosławieństwa i interwencji często miały miejsce podczas czwartej straży. Bóg chce cię odwiedzić tak, jak odwiedził Jakuba, a uczniowie jego wybrani. Teraz, gdy widzisz znaczenie tej godziny straży, co Bóg chce, abyś zrobił? Nie powinieneś zmuszać się do ponownego zaśnięcia. Bóg chce, abyś maksymalnie wykorzystał ten moment spotkania, ponieważ zamierza dokonać wielkich dzieł w twoim życiu.
Oto trzy rzeczy, które Bóg chce, abyś zrobił, gdy jesteś obudzony między 3 a 5 rano. Módl się żarliwie przeciwko wrogowi. Diabeł jest znany z tego, że wypacza każdą dobrą rzecz, którą czyni Bóg. Tak jak Bóg używa czwartej straży, aby odwiedzić swój lud, tak samo diabeł i jego agenci pracują o tej godzinie, aby zniszczyć to, co Bóg czyni w twoim życiu. Ta godzina jest również znana z działań demonicznych. Godzina 3 rano nazywana jest godziną zła. Czasami, gdy wszystko wydaje się iść źle w twoim dniu, wynika to ze złych nasion. Wróg zasiał o takiej godzinie. Jezus potwierdził to w Ewangelii Mateusza 1325. Ale gdy wszyscy spali, jego wróg przyszedł i zasiał chwasty między pszenicę i odszedł blisko mnie. Bóg nieustannie cię budzi, abyś był czujny i bronił swojego terytorium przed wrogiem. Pamiętaj, broń twojej wojny nie jest cielesna. Jest wystarczająco potężna, aby zburzyć twierdzę, ale jeśli masz dobrą broń i odmawiasz jej użycia, czy ma to jakieś znaczenie? Jedną z broni twojej wojny są modlitwy o północy. Bóg cię budzi, abyś mógł ją wykorzystać przed wrogiem. Bóg wybrał cię, abyś był strażnikiem, nie tylko dla siebie, ale dla swoich bliskich. Ezechiel 33:6 mówi: ale jeśli strażnik zobaczy nadchodzący miecz i nie zatrąbi, aby ostrzec lud, a miecz nadejdzie i zabierze komuś życie, życie tej osoby zostanie zabrane z powodu jej grzechu, ale ja pociągnę strażnika do odpowiedzialności za jej krew. Jeśli Bóg nakazuje ci być czujnym o czwartej godzinie straży, musisz zareagować, ponieważ życie innych jest zagrożone. Jesteś odpowiedzialny za pilnowanie innych, więc nie możesz spać. Co więcej, diabeł sprzeciwia się otrzymywaniu przez ciebie błogosławieństw Bożych i aktywnie stara się zniszczyć wszelkie dobre rzeczy, które Bóg dla ciebie przygotował. Często, gdy jesteś najbardziej podatny, na przykład podczas snu, aby temu przeciwdziałać, musisz żarliwie się modlić i angażować się w duchową walkę. Bądź proaktywny w opieraniu się wszelkim próbom odciągnięcia cię od celu Bożego. Ważne jest również, aby pamiętać swoje sny przed przebudzeniem, ponieważ Bóg chce, abyś modlił się skupiony. Chce, abyś modlił się zgodnie z Jego wolą. Przypomnienie sobie ostatniego snu da ci pomysł, o czym rozmawiać z Bogiem. Rozwijaj też nawyk doceniania. Podziękuj Bogu za nowy dzień i Jego obietnice dotyczące twojego życia. Podziękuj Mu za wybranie cię na stróża i udzielenie ci władzy nad dziełami diabła. Spędzaj czas z Bogiem. Jeśli nie śpisz od 3 do 5 rano, wykorzystaj ten czas na społeczność z Bogiem. Pamiętaj, że jesteś na straży.
Ta godzina straży to czas, w którym twój duch jest najbardziej aktywny, ponieważ atmosfera jest chłodna i cicha, a Bóg lubi mówić w takich momentach. Nie oznacza to, że nie mówi. W innych momentach Bóg zawsze mówi, ale kiedy mówi w tych godzinach straży, udziela konkretnych instrukcji. Księga Hioba 33, 14-15 mówi, że Bóg teraz mówi w jeden sposób, teraz jednak w inny, nikt tego nie postrzega. We śnie, w wizji nocy, gdy głęboki sen spada na ludzi, kiedy będą drzemać w swoich łóżkach, Bóg przemówi do ciebie i zapieczętuje głębokie instrukcje w twoim duchu. Nie możesz rozszyfrować tych instrukcji, jeśli nie oddasz się medytacji, aby medytować, w pełni się skupić. Nie musisz wstawać z łóżka, leżeć nieruchomo ani siadać i uznawać obecności Boga. To nie jest czas na żonglowanie innymi czynnościami, podczas gdy rozmawiasz z Nim. Kiedy rozmyślasz, proś Boga, aby przemówił do ciebie, aby powiedział ci konkretne rzeczy, których od ciebie potrzebuje. Zaczniesz wyczuwać rzeczy i usłyszysz, jak Bóg mówi. Może nawet poinstruować cię o twoim biznesie, finansach i bliskich. Może cię poinformować o przyszłych wydarzeniach w twoim kraju lub społeczności. Kiedy będziesz siedzieć w ciszy, zaczniesz rozumieć, co dzieje się w sferze duchowej i wyczuwać rzeczy dziejące się wokół ciebie. Wyraźnie zrozumiesz instrukcje z Jego głosu. Kiedy twój duch będzie się spotykał z Bogiem, otrzymasz interpretację snów, które miałeś i jak na nie zareagować. Inną rzeczą, którą Bóg może ci podarować w tej godzinie, są nowe pomysły. On poda rozwiązania długotrwałych problemów, które próbujesz rozwiązać. To wtedy przychodzi boska inspiracja dla twojego biznesu. Nie możesz sobie pozwolić na przegapienie tego wszystkiego. Marek 1:35 świadczy o tym, że Jezus budził się wcześnie rano, gdy było ciemno. Biblia mówi, że szukał odosobnionego miejsca, aby się modlić. Jezus robił to, aby na nowo połączyć się z Bogiem i otrzymać nowe spostrzeżenia na temat tego, co robić tego dnia. Zawsze był zajęty w ciągu dnia, ale rozmawiał z Bogiem w nocy lub wczesnym rankiem. Nic dziwnego, że nigdy nie brakowało mu pomysłów i mocy przez cały czas swojego pobytu na ziemi. Jeśli również to naśladujesz, Bóg będzie cię odświeżał. Czwarta godzina straży jest również czasem duchowego przebudzenia w twojej drodze z Bogiem. Kiedy pozostajesz czujny, aby codziennie komunikować się z Bogiem, doświadczysz otwartego nieba w swojej relacji. Jednak podczas medytacji musisz dokumentować wszystko, co mówi Bóg, w tym swoje myśli. Możesz również zadawać Mu pytania dotyczące swoich obaw i cierpliwie czekać na Jego odpowiedź. C.S. Lewis mądrze zauważył: jesteśmy tym, w co wierzymy, wierząc, że jesteś wybrany na ten szczególny czas. Dostosowujesz się do Bożego planu dla swojego życia. Mów do swojego dnia.
W twoim języku jest moc. Biblia mówi, że śmierć i życie są w mocy języka. Możesz ogłosić życie sobie i śmierć temu, co dręczy twoje serce. Niestety wielu chrześcijan nie używa tej mocy. Pozwalają jej się wymknąć, dając diabłu szansę, aby ich dotknął. Nie powinieneś pozwolić, aby to się tobie przytrafiło. Zaangażuj moc swojego języka, aby przemówić i zmienić swój dzień, a najlepszy czas, aby to zrobić, jest między 3 a 5 rano. Po tym, jak odwrócisz złe nasiona, które wróg zasiał, gdy spałeś. Zacznij sadzić nowe nasiona błogosławieństw swoimi słowami. Mów Słowo Boże nad swoimi codziennymi zajęciami, składając prorocze oświadczenia, ogłaszając zwycięstwo nad każdym zaklęciem i wróżbą diabła. Poprzez swoje słowa możesz nakazać żywiołom ziemi, aby działały dla twojego dobra. W Jozuego 10, 12, 13 Jozue przemówił do słońca i księżyca, aby się zatrzymały. Kiedy Izraelici walczyli z Amorytami, żywioły te posłuchały. Słońce pozostało nieruchome przez prawie cały dzień i zaszło dopiero, gdy pokonali swoich wrogów. Czy kiedykolwiek zaplanowałeś wiele zadań, a deszcz niespodziewanie przerwał całą twoją pracę? Nie musi to być już twoim doświadczeniem. Czwarta godzina straży jest również czasem na rekonstrukcję wydarzeń twojego dnia. Możesz powstrzymać deszcz, tak jak Eliasz przez 3 lata i 6 miesięcy. Twoje deklaracje są tak potężne, ponieważ Bóg szanuje słowa, które wypowiadasz. Teraz, gdy rozumiesz swoje miejsce jako Boga i jak maksymalnie wykorzystać ten szczególny czas z Bogiem, musisz również wiedzieć, jak podtrzymać ten moment spotkania. Żyj życiem, które czci Boga. Powiększasz swoje cielesne działania. Kiedykolwiek zgrzeszysz, twój duch człowiek traci swoją moc. Kiedy twój duch umiera, nie może już zrozumieć Bożych podpowiedzi. Musisz świadomie żyć w duchu i oddzielić się od tego, co łagodzi twoją relację z Bogiem. Jednym ze sposobów budowania ducha jest modlitwa w Duchu Świętym. Aktywuje ona ducha i sprawia, że jest on bardzo wrażliwy na wszystko, co Bóg mówi w każdej porze roku. Możesz również karmić swojego ducha, słuchając pieśni uwielbieniowych, odtwarzając je na niskim poziomie głośności przez cały dzień, wykonując swoje czynności, czy to w samochodzie, w drodze do sklepu spożywczego rano, czy w kawiarni. Pomaga to stworzyć równowagę w uwadze, jaką poświęcasz rozwijaniu swojej drogi z Bogiem. Jak napisał C.S. Lewis, nigdy nie jesteś za stary, aby wyznaczyć sobie kolejny cel lub marzyć o nowym marzeniu. Wykorzystaj ten czas, aby wyznaczyć sobie duchowe cele i marzyć o nowych marzeniach zgodnych z zamysłem Boga dla ciebie.
Kiedy pozostajesz czujny, proś Boga, aby otworzył twoje uszy, abyś mógł usłyszeć Jego głos. Bóg może mówić, ale ty go nie słyszysz. Bóg musi zobaczyć twoje pragnienie społeczności z Nim, zanim będzie mógł wyraźnie do ciebie przemówić, podczas gdy ty siedzisz i oczekujesz, że usłyszysz Jego głos. Upewnij się, że inne myśli nie wypełniają twojego umysłu. Naucz się sztuki koncentracji. Jeśli twój umysł zostanie zamglony innymi troskami, możesz nie być w stanie usłyszeć głosu Boga. Bóg próbował przemówić do Samuela w księdze Samuela 3, 9, 11, ale nie mógł powiedzieć, że to Bóg. Nadal szedł, aby spotkać się z Elim. Kiedy Eli zauważył, że to Bóg do niego mówi, powiedział Samuelowi, aby się położył i gdy będzie obok głosu Boga, powinien odpowiedzieć i powiedzieć Bogu, aby do niego przemówił. Kiedy Bóg zawołał Samuela, odpowiedział i Bóg powiedział mu o potężnym przebudzeniu. Będzie on przyniósł Izraelowi. Bóg może mówić do ciebie o każdej informacji, którą musi przekazać. Musisz nauczyć się zaznajamiać z głosem Boga, jak próbuje z tobą rozmawiać i zwracać na to uwagę. Kiedykolwiek medytujesz, musisz poświęcić czas na studiowanie Słowa Bożego w tej godzinie czuwania, pozostając skupionym na nim. Słuchaj wersetów z Pisma Świętego, na które może zwrócić twoją uwagę. Otwórz Biblię i medytuj nad nią. Zadaj Bogu pytania z Pisma Świętego o coś, co nie jest dla ciebie jasne. Jeśli podczas medytacji przypomnisz sobie jakiś sen, który miałeś lub wizję, którą Bóg ci pokazał, zapisz to w dzienniku. Celem prowadzenia dziennika jest zachowanie Bożych instrukcji i zawsze wracanie, aby sprawdzić, kiedy zapomnisz o czymś, o co cię prosił. Może to również stanowić dowód, że Bóg dotrzymuje słowa, kiedy składa obietnice, które złożył ci w twoim dzienniku. Może to również służyć jako źródło zachęty, że Bóg cię nie zawiedzie w przyszłości, kiedy nadejdzie próba, aby przetestować twoją wiarę. Pamiętaj, jak powiedział C.S. Lewis, trudności często przygotowują zwykłych ludzi do niezwykłego przeznaczenia. Powinieneś zapytać, jak długo masz pozostać czuwającym i modlić się, gdy się modlisz. Duch Święty da ci przekonanie w twoim duchu, że odpowiedź nadeszła na twoją prośbę. Oznacza to, że musisz modlić się, dopóki nie będziesz pewien swoich odpowiedzi. Być może nie będziesz musiał modlić się długo. Bóg może dać ci odpowiedź w ciągu 10 lub 30 minut. Kiedy usłyszysz swoje odpowiedzi, możesz wrócić do snu lub przygotować się do codziennych zajęć. Jeśli Bóg mówi ci coś o innych, może o ukochanej osobie. Módl się i wstawiaj się za nimi, jeśli jest to instrukcja Boga dla nich. Zapytaj Ducha Świętego, jak przekażesz wiadomość. Niektóre instrukcje są bardzo delikatne, więc upewnij się, że nie wzbudzasz strachu u ludzi, mówiąc im, co Bóg mówi o nich.
Jak możesz mieć pewność, że nie zaśniesz ponownie, gdy Bóg nakazuje ci się modlić? To proste. Bądź zdecydowany, aby być posłusznym Bogu. Nie odrzucisz Jego podpowiedzi ani nie ulegniesz senności, jeśli będziesz szanować Boga. Możesz być zmęczony po pracy, ale twoja cześć dla Niego sprawi, że wstaniesz, gdy On cię będzie potrzebował. Pamiętaj, że jesteś współpracownikiem Boga. On współpracuje z tobą, aby wypełniać Jego wolę na ziemi. Ale gdy Mu nie odpowiadasz, czuje się smutny, ponieważ twoje zaniedbanie może mieć poważne konsekwencje. Musisz celowo tworzyć czas dla Boga rano. Nie możesz w pełni poznać głosu Boga, dopóki nie będziesz stale spędzać z Nim czasu. Musisz szczerze pragnąć relacji z Bogiem w większości przypadków, gdy namawia cię, abyś był czujny. Nie proś Go tylko o swoje potrzeby. Staraj się poznać Go osobiście i otwórz przed Nim swoje serce, aby twój duch mógł się z Nim komunikować. Więc gdy Bóg cię obudzi następnym razem, nie zasypiaj ponownie. Módlmy się. Ojcze, staję dziś przed Tobą i dziękuję Ci za to, że troszczysz się o mnie w taki sposób, w jaki to robisz. Bez Ciebie nie jestem wystarczający. Jesteś moim pomocnikiem i tym, który mnie podtrzymuje. Dziękuję za słowa, które dziś otrzymałem. Dziękuję za objawienie swojej woli dla mojego życia. Jestem wdzięczny za to, jak do tej pory nosiłeś mnie w swoich ramionach. Jestem pokorny wobec Twojej dobroci wobec mnie. To było przytłaczające i zawsze będę Cię wielbił. Panie, proszę Cię, abyś zbadał moje serce i zobaczył, czy cokolwiek, co robię, nie działa. Proszę, zmiłuj się nade mną. Żałuję wszystkiego, czego nie lubisz i otrzymuję Twoją siłę przez Ducha Świętego, aby zawsze żyć zgodnie z Twoimi nakazami i wszelkimi planami, które masz dla mnie. Duchu Święty, proszę o Twoją pomoc, ponieważ nie mogę wykonać żadnego zadania, które mi powierzyłeś. Pomóż mi zrozumieć lekcje, których mnie dzisiaj nauczyłeś o czwartej godzinie straży. Nie wiem, jak maksymalnie wykorzystać ten okres samodzielnie. Potrzebuję, abyś uświadomił mi, kiedy mnie budzisz, gdy siedzę z Tobą w medytacji. Daj mi łaskę, abym był wrażliwy na Twoje instrukcje. O Panie, proszę Cię, wzmocnij mnie, abym nie zasnął, gdy będziesz ze mną rozmawiał. Jezu, oddaję Ci moje życie. Proszę, pomóż mi unikać wszystkiego, co trzyma Twoją obecność z dala ode mnie. Naucz mnie żyć w Twojej obecności. Świadomie otwieraj moje serce na rzeczy, które będą budować moją relację z Tobą każdego dnia. Abba, proszę Cię, abyś pomógł mi mieć z Tobą społeczność. Daj mi łaskę wstawiania się zgodnie z Twoją wolą.
Ja nie chcę modlić się źle. Proszę o łaskę czekania w modlitwie, aż moje objawienie nadejdzie, Panie, gdy Twoja boska łaska zstąpi na mnie. Dekretuję, że zyskuję siłę, aby modlić się przeciwko planom wroga. Wykorzeniam wszelkie dzieło diabła przeciwko mojej karierze i finansom. Modlę się, aby moja rodzina i bliscy znaleźli się pod ochronną osłoną Ducha Świętego. Odtąd staję się wrażliwy na głos Boga. Otrzymuję Bożą pomoc przez Ducha Świętego w imię Jezusa. Amen. Jeśli ten film był dla Ciebie błogosławieństwem, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Cóż, to wszystko na dziś. Dotarliśmy do końca tego filmu i nie zapomnij, że jesteś ważną częścią tego kanału. Możesz podzielić się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Jeśli nie wiesz, co skomentować, po prostu wpisz 100. Ponadto, jeśli jesteś nowy i jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i kliknięciu ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych przydatnych, pouczających codziennych filmów. Dziękujemy za oglądanie.